Wolność wyboru to możliwość wyrażania siebie kolorowo. Kolorowe obudowy Nokia Express On to pierwsze obudowy telefonów komórkowych, które zmieniasz jednym kliknięciem. Świąteczny prezent w świątecznych kolorach.
Nokia. Connecting people.
Witam Państwa. No cóż, zimę na razie możemy oglądać tylko na tych zdjęciach. U nas w Polsce będzie raczej ciepło i deszczowo, temperatura od pięciu do dziesięciu stopni, ale o tym za chwilę. Nad północno-zachodnią Europą dominują głębokie niże, natomiast południe kontynentu jest zdominowane przez układy wysokiego ciśnienia. Taka sytuacja sprawia, że do Polski cały czas będzie napływać ciepłe i wilgotne powietrze z nad zachodniej Europy. Tymczasem prawdziwa zima panuje w Rosji i w Skandynawii. Tam temperatura spada do minus piętnastu stopni. piętnaście stopni, ale powyżej zera jest w południowej Hiszpanii i w Portugalii. A u nas w Polsce było dziś zmienne zachmurzenie, miejscami kropił deszcz. Temperatura wahała się od minus trzech do plus siedmiu stopni. W nocy z zachodu nadciągnie jeszcze więcej chmur i zacznie padać deszcz. Deszcze ominą tylko Polskę Środkową i Małopolskę. Temperatury w nocy zróżnicowane od minus sześciu stopni w Bieszczadach do plus czterech, plus pięciu w zachodniej Polsce. Jutro, proszę Państwa, najgorsza pogoda pochmurna i deszczowa będzie panować na Pogórzu. Padać będzie zresztą także w Polsce centralnej i północnej, ale tu od czasu do czasu możliwe są przejaśnienia. Wszędzie temperatury powyżej zera, od dwóch stopni na Suwalszczyźnie do sześciu na zachodnim Pomorzu. Umiarkowany wiatr wiać będzie z południowego zachodu nad morzem. Jego prędkość może wzrosnąć nawet do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Ciśnienie spada, jutro wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć hektopaskali. Początek przyszłego tygodnia to gwałtowne zmiany ciśnienia, dużo chmur, dużo przelotnego deszczu i dość silny wiatr, a temperatura od pięciu do dziesięciu stopni. Do zobaczenia.
Wesołych świąt życzy sukces, a w nim Lulajże Jezuniu, czyli kto pierwszy nucił kolendy, raport sukcesu, zimowe wakacje Polaków, The Beatles, nieznana historia zespołu, O krok od śmierci, najlepsze zdjęcia podróżników, szkoły na świecie, twoje dziecko w Oksfordzie, karnawał smaków i ekstra dodatek. Bogusław Wołoszański odsłania fascynujące tajemnice stulecia. Czytasz sukces. Wiesz więcej.
Na film zaprasza producent klejów do płytek ceramicznych Bolix, firma Airbag z Żywca.
John Wayne, Dean Martin, Ricky Nelson, Angie Dickinson.
I nic pod stołem nie ląduje, gdy na stole Kama króluje.
Do trzydziestego pierwszego grudnia dla ostrożnych kierowców obniżka cen autokasko w P Z U S A.
Śpi. Co by tu dla niej przygotować? Przecież nic nie mamy. Patrz! Jak to? O, rety!
Ale cuda!
To L G.
L G. Najważniejsi są ludzie.
Kochany święty Mikołaju, proszę tylko o jedno. Zabierz Kamę, pies.
Znakomity film Agnieszki Holland z cudowną muzyką Zbigniewa Preisnera. Mała sierotka przyjeżdża do okazałej rezydencji wuja. Jej obecność okazuje się zbawienna dla chorego kuzyna i zapomnianego ogrodu. Tajemniczy ogród. W niedzielę dwudziestego siódmego grudnia o szesnastej piętnaście.
Producent kawy Jacobs Kronung życzy wesołych świąt i zaprasza na film.
Polsat to wspaniałe filmy, najciekawsze programy, najlepsze seriale, najświeższe wiadomości. Teraz to również telewizja cyfrowa o niepowtarzalnej jakości obrazu. Już od dawna oferujemy Państwu filmowe megahity. Dzisiaj megahitem w Teleaudio jest nasza nagroda Volkswagen Beetle, następca legendarnego Garbusa, którego można wygrać, odpowiadając na pytanie: ile lat ma telewizja Polsat? Dwa lata? Sześć lat? Szesnaście lat? Zadzwoń zero siedemset siedemdziesiąt sześć osiemset.
Ta nowa wersja popularnego Garbusa o wartości ponad stu tysięcy złotych z bogatym wyposażeniem w postaci wspomagania kierownicy i regulacji jej wysokości, A B S-u, czterech poduszek powietrznych, elektrycznie regulowanych siedzeń, wysokiej klasy radiomagnetofonu wraz z kolumnami oraz dynamicznego silnika jest z pewnością marzeniem niejednego z telewidzów, które już niedługo może się urzeczywistnić. Oprócz samochodu mamy dla Państwa zapas kleju Bolix do płytek ceramicznych, wystarczający do wyremontowania łazienki i kuchni. Zadzwoń zero siedemset siedemdziesiąt sześć osiemset. Losowanie już czwartego stycznia o godzinie dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć. Szczegóły w gazecie Telewizji Polsat na stronie siedemset czterdziestej piątej.
Słyszałeś o czarach w okolicy Balakai Point? Nie, jestem nowy. Nikt mi nic nie mówi.
Młody policjant prowadzący śledztwo w sprawie morderstwa odkrywa świat dziwnych wierzeń i rytuałów. Czarny wiatr. Tajemnicza historia kryminalna. Dziś o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć.
Rzadkość. Jest tak dobry, jak twierdził Wheeler? Myślę, że tak. Nie musi tego udowadniać.
Ach, ten rock'n'roll. Dzień wcale nie był rock'n'rollowy, jeśli wiecie, o co chodzi. Ale nie chciałam stracić ostatniego występu na kursie tanecznym. Na szczęście znalazłam ochronę, której mogłam całkowicie zaufać. Gdy ja jestem w ruchu, ona rusza się razem ze mną, więc gdy tańczę, ona tańczy tak jak ja.
To Always Ultra z nowymi skrzydełkami. Nowe Always Ultra mają skrzydełka z giętką harmonijką flexi. Są dłuższe niż w innych podpaskach, by lepiej chronić brzegi bielizny. Niezależnie więc, co zamierzasz robić, nowe skrzydełka Always nigdy cię nie zawiodą.
Nie ma to jak swoboda ruchu.
Nowe Always Ultra. Sięgnij po lepszą ochronę.
Wolność wyboru to możliwość wyrażania siebie kolorowo. Kolorowe obudowy Nokia Express On to pierwsze obudowy telefonów komórkowych, które zmieniasz jednym kliknięciem. Świąteczny prezent w świątecznych kolorach.
Nokia. Connecting people.
Słynny film katastroficzny. Na skutek awarii prywatny jumbojet ląduje w Atlantyku. Z pomocą ocalałym pasażerom spieszy wojsko i ofiarni ochotnicy. Szanse przeżycia maleją z każdą minutą. Port Lotniczy siedemdziesiąt siedem, dwudziestego szóstego grudnia o dwudziestej pięć. Zapraszamy do Polsatu dwa.
Richard Chamberlain, Paul Newman i wiele innych gwiazd kina w jednym z najsłynniejszych filmów katastroficznych. Nowy drapacz chmur w San Francisco okazuje się śmiertelną pułapką. Kiedy ogień trawi kolejne piętra, uczestnicy inauguracyjnego przyjęcia rozpaczliwie walczą o życie. Płonący wieżowiec. Dziś o dziewiętnastej czterdzieści pięć. Sir Anthony Hopkins, Emma Thompson, Helena Bonham Carter i Vanessa Redgrave w wybitnym filmie Jamesa Ivory. Historia dwóch zwaśnionych rodzin, które mimo wszystko próbują przełamać wzajemną niechęć. Powrót do Howard End. Trzy Oscary i sześć nominacji. We wtorek dwudziestego dziewiątego grudnia o dwudziestej pierwszej.
Sponsorem filmu jest Norwich Union Services Poland.
A song while the rolling Rio Bravo rolls along.
Tekst Wojciech Graf.
While the rolling Rio Bravo rolls
Czytał Janusz Szydłowski.
Życie nas czasami rozpieszcza, a czasami przytłacza. Ally McBeal od stycznia w Polsacie.
Clint Eastwood jako właściciel wędrownego zespołu prowadzi żywot wiecznego wagabundy. Trudny charakter przysparza mu wielu wrogów, ale wszelkie nieporozumienia rozwiązuje zgodnie z zasadami Dzikiego Zachodu. Bronco Billy. Wartka akcja. Wiele prześmiesznych sytuacji. Poniedziałek dwudziestego ósmego grudnia o jedenastej. Sylvester Stallone, Billy Dee Williams i Rutger Hauer w filmie Nocny Jastrząb. Dwaj nowojorscy policjanci mają wytropić i schwytać groźnego terrorystę. Od powodzenia ich misji zależy życie wielu ludzi, a czas działa na korzyść psychopaty. Nocny Jastrząb, dwudziestego ósmego grudnia o dwudziestej pierwszej.
Meet your new partner, Jay. Her? No. Him.
Niepokonani stróże prawa. Chuck Norris i jego genialny partner Pies Reno. Najlepszy policyjny duet, jaki można sobie wyobrazić. Czyli Twardziel i Mądrala na tropie wielkiej afery zagrażającej tysiącom ludzi. Teraz przyszłość San Diego zależy wyłącznie od nich. Top Dog. Świetna komedia sensacyjna. W Sylwestra o dwudziestej pierwszej piętnaście.
Jedna z najwspanialszych komedii w dziejach kina. Louis de Funès i Bourvil spieszą na ratunek trzem angielskim pilotom zestrzelonym nad Paryżem. Przy okazji dewastują paru Niemców. Wielka Włóczęga w nowy rok o dziewiętnastej pięćdziesiąt. Polecamy. Znakomity film Agnieszki Holland z cudowną muzyką Zbigniewa Preisnera. Mała sierotka przyjeżdża do okazałej rezydencji wuja. Jej obecność okazuje się zbawienna dla chorego kuzyna i zapomnianego ogrodu. Tajemniczy ogród. W niedzielę dwudziestego siódmego grudnia o szesnastej piętnaście.
Słyszałeś o czarach w okolicy Balakai Point? Nie, jestem nowy. Nikt mi nic nie mówi.
Młody policjant prowadzący śledztwo w sprawie morderstwa odkrywa świat dziwnych wierzeń i rytuałów. Czarny wiatr. Tajemnicza historia kryminalna. Dziś o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć.
Długo jeszcze?
Poskoj, bo ucho wylazło.
Pasuj, co by mu jęzor nie zesinił.
Jędrusiu, on patrzy na mnie.
Duś Bogu!
Będzie?
Będzie.
Pięknie ci w nim będzie na zdjęciach.
Niebieska zima Radia Z z witaminowym wigorem. Seria hucnych imprez w górach rozgrzewa lód.
Jeśli masz dość swego używanego samochodu, nieważne jakiej marki, byleby był zarejestrowany do trzydziestego listopada, to od czwartego stycznia zamień go na nowego Fiata na niezwykle korzystnych warunkach. Szczegóły u dealerów pytaj już teraz.
Z Fiatem to się opłaca.
Jesteśmy jedną z największych korporacji finansowych świata. Nazywamy się American International Group. W stu trzydziestu krajach ubezpieczamy naszych klientów, ich rodziny, ich biznes. Wiemy, jak ważne jest bezpieczeństwo. W Polsce utworzyliśmy pięć firm, w tym Towarzystwo Ubezpieczeniowe Amplico Life. Możemy wspólnie myśleć o przyszłości.